Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Przemo F U T i w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zmienić hasło do swojego konta E A lub jak zmienić maila do swojego konta E A, także zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a my przechodzimy już do tego poradnika. Pierwsze, co musimy zrobić, to wpisać w Google E A i wchodzimy na stronę E A kropka com, która pierwsza tutaj wyskakuje. Jeśli to zrobimy, to mamy tutaj taką tą stronę, musimy się na nią zalogować. W prawym górnym rogu macie taki przycisk, musicie kliknąć go, tą ikonkę, i jeśli jesteście zalogowani, to wystarczy, że dacie ustawienie konta. Jeśli nie, to musicie się zalogować i mamy tutaj taką tą stronę. Mamy tutaj bezpieczeństwo, o mnie, ustawienia prywatności, preferencje e-mail, historia zamówień, ale to, co nas interesuje, to jest zakładka o mnie. Tutaj macie adres e-mail swój podany i jedyne, co musicie zrobić, to kliknąć edytuj. Klikamy edytuj i wyskakuje Wam wasz mail, musicie go potwierdzić, czyli zweryfikować. Przychodzi Wam kod E A na wasze konto. Jeśli poprawnie go wpiszecie, to dajecie wyślij i w tamtym, w tym momencie wyświetla Wam się zakładka, gdzie podajecie nowego maila i zatwierdzacie. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o maila. Zmiana hasła jest równie prosta, jedyne, co musicie zrobić, to kliknąć zakładkę bezpieczeństwo i macie na górze zmiana hasła, edytuj, wpisujecie sobie bieżące hasło, na przykład mm, daj suba, nowe hasło, subskrybuję Przemo F U T, no i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeśli się udało to zrobić, jeśli pomogłem. I dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych poradnikach. Cześć!